Witam wszystkich. Wczesne ziemniaki już posadzone. Mamy 2 kwietnia. Czas brać się za późne. Sadzarkę trzeba przełożyć, bo moja sadzarka jest przerobiona. Jak widzicie, koło jest przesunięte do przodu, a dlatego, że łapki chodzą do tyłu. Patrzcie. Kręcę kołem do przodu, a łapki idą do tyłu. Taki bajer. Jest to prosto zrobione. Po prostu. Dwie zębatki bodajże, jak się nie mylę, to były <clears throat> od kosa. Dwie zębatki od kosa. Tu jest kołek na zabezpieczeniu, żeby nie, w razie czego, jak coś podeszło, stanęło czy coś, żeby nie pękły, bo one są, to jest chyba żeliwo albo coś takiego. Bardzo, bardzo, bardzo kruche. Już nam jedna pękła. Później wam pokażę, jak będę rozbierał. No a teraz co? Trzeba to osłony wszystkie zdjąć, zębatki zdjąć, ten wałek wyciągnąć. Ten wałek wyciągnąć. A koło z tym wałkiem przełożyć w to miejsce tutaj, gdzie ma być. I będzie można sadzić późne. <clears throat> Sadzarka jest tak przerobiona już powiedzmy 8-9 lat. Sadzi się tak rewelacyjnie. Nie trzeba się śpieszyć, wrzucać, kiełki się nie łamią. Nie trzeba się śpieszyć tu wrzucać do środka. Tylko kładziemy, kładziemy tutaj i one sobie spokojnie jadą, jadą w dół. O, jadą w dół spokojnie i ona je tam na dole kładzie. Nie ma z tym problemu. Bardzo proste. No, podnośnik w ciągniku trzyma, ale BHP musi być. Pustaczek podłożony w razie W. I co? Idę po klucze. Idę po klucze i może nagram jakiegoś timelapsa, jak to się wszystko odkręca, przekłada. Tak się prezentuje cały mechanizm. Wezmę śrubokręt, wam pokażę. Kręcimy do przodu. A zębateczki bach, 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 bach i do tyłu idą. Bardzo, bardzo prosta sprawa.
Przerwa musi być. Nie można na ciasno, bo ziemia wchodzi. Jak ziemia wchodzi, to pęka. Tak jak się tu stało. <clears throat> Tu pękło. Bo tu był ten klin. Ale pękło i przesunęło i teraz muszę zakładać taki klin. Takiego pręta aż wyginać, bo tak to miałem tylko na wylot. Tu był wsadzony, z tej strony wychodził i ok. Ale tu coś weszło. Kamyczek chrupnęło, zatrzymało, pękło. Pręt też pękł, ale tu ukruszyło, bo to żeliwo, jak widać. No i teraz jest zrobione, że zaginam pręta sobie ciach i już. Dobra, rozbieram dalej. Małe uaktualnienie, koło ściągłem. Troszkę w innej kolejności, ale to nic. Tak, tu jest osadzone to koło. To koło jest na takim ala, że tak powiem, wpuście. Wiadomo, wszystko się samemu robiło. No i to było wszystko zabezpieczone tym.
Tym, tu jest wycięcie z jednej, z drugiej, zależy jak się ustawi. Zakręcamy, zakręcamy, ciach, blokujemy. Wszystko trzeba pilnować, odkładać do oryginalnego, że tak powiem, pudełka. Są wszystkie części do sadzarki. Po modyfikacji, przed modyfikacją klin jest, jest klin. Klin jest, dobra, zostawmy go w kole, może nie wyleci. Do góry nie poleci, tak się tak powie. Dobra. No i co? O, widzicie? Ile ziemi? Zawsze się na polu wygarnia, zawsze jeszcze jakoś tam ona się, zawsze ona się jakoś tam gromadzi. Tulejka dystansowa z rurek. Elegancko spełnia swoje zadanie. Też do pudełeczka. <clears throat> Co by się nic nie zgubiło. No i co? I trzeba to teraz wyjąć. Tylko muszę przynieść nożyce, żeby to rozciąć. Bo w tamtym roku, dokładnie to w tamtym roku się nam stało. Podeszła ziemia. Znaczy ziemia, kamyk. I uszkodziła, no ale co? Jest zawinięte, wywinięte. O, jak widać tutaj elegancko też tulejka dystansowa. Tak to wygląda. Drugi wałek przetoczony leciutko. Zaraz wam i tak wszystko pokażę. To bodajże jest... Nie wiem dokładnie skąd te podpory są, ale wiem, że przy betoniarce mojej starej, takiej wielkiej, mam takie same. Tu z funkcją smarowania się nakłada smar, a potem się tylko dokręca, dokręca po troszku, po troszku i to się smaruje. Tu jest oryginalne od sadzarki kalamitka. No i tak to wygląda. Dobra, rozbieramy dalej. Takie silniki są dorobione. Tam się w tą, można powiedzieć, zębatkę się wkręca, co ciągnie łańcuch i tego, no i ona blokuje się z wałem wtedy i ciągnie to wszystko.
No, sadzarka już przełożona. Wszystko złożone. Wygląda teraz to jaśniej jak normalna sadzarka. Tu dodatkowa dziura była wiercona na drugą podporę, na drugi wał. A ogólnie to żadnej innej ingerencji w sadzarce nie było. Jeszcze tylko przesmarować i można będzie sadzić późne. No, wszystkie części są tutaj w tym <clears throat> otóż wiaderku. Podpora jedna, druga pod spodem. Dwie obudowy, dolna, górna. No i co? Wał. Wał i wał i koniec. I wszystko w temacie. Wszystko w temacie. Sadzarka zrobiona, można jechać sadzić. Mam nadzieję, że mój patencik Wam się spodoba na wczesne ziemniaki, kto sadzi, żeby sobie życie udogodnić troszkę, <clears throat> ulżyć. No, to komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, lajkujcie. Cześć.